jedenastego lutego właśnie, czyli praktycznie chwilę temu, odbył się czterdziesty szósty Diecezjalny Dzień Orłów, w którym udział wzięło około aż stu dwudziestu osób. Przed Eucharystią odbyło się spotkanie formacyjne, podczas którego asystent diecezjalny K S M-u, ksiądz Arkadiusz Krzyżok, mówił, że być człowiekiem dojrzałym to być człowiekiem doskonałym na wzór Jezusa Chrystusa. Punktualnie w południe rozpoczęła się Eucharystia pod przewodnictwem księdza Arkadiusza w koncelebrze z księdzem Wojciechem Szablowskim i księdzem Pawłem Kucią. Homilię o czystości wygłosił z niezwykłą ekspresją ksiądz Wojciech, czyniąc wstęp do późniejszych warsztatów pod tytułem Dam ci wszystko to, co lubię, ale siebie dam po ślubie, prowadzonych przez księdza Wojciecha oraz siostrę Joannę, Urszulankę z ruchu Czystych Serc.
Nadprzyrodzone powołanie. Powołanie, które jest takie samo dla nas wszystkich. To ogólne powołanie. Do tego, by upodobnić się do Boga. I druga sprawa, odkryć talenty i je pomnażać. Jak te dwie rzeczy będziemy robić równolegle, będziemy wspaniałymi ludźmi. Wspaniałymi ludźmi. A potem dopiero chrześcijanami. A potem dopiero K S M-owiczami. Potem dopiero dobrym księdzem, dobrą siostrą, dobrym dyrygentem i tak dalej.
Daję pod Twoje władanie, tylko Ciebie będzie uwielbiać serce me. Tobie, Panie, zaufałem moje życie, daję pod Twoje władanie, tylko Ciebie będzie uwielbiać serce me. Bo cudowna jest miłość Twoja, jedyna, takiej nie może dać nikt.
jedenastego lutego to dzień poświęcony Najświętszej Marii Pannie z Lourdes. Bardzo dobrze się złożyło, że właśnie dziś ku czci Matki Najświętszej tę Eucharystię będziemy sprawować. Eucharystia jest wdzięcznością, jest podziękowaniem. Gromadzi nas sam Chrystus. Chcemy razem z Maryją stanąć przy ołtarzu. Ona uczy nas pięknej i czystej miłości. Właśnie dziś, kiedy chcemy mówić o tej pięknej, czystej miłości, kiedy chcemy się jej uczyć na nowo, kiedy chcemy w tę czystą, piękną, wierną miłość wchodzić. Nie mamy piękniejszego przykładu. Nie mamy nikogo, kto byłby piękniejszy od Maryi. Stąd też ogromnie się cieszę i raduję, że ona w taki sposób, Matka Boga i nasza Matka, jest z nami, tu przy tym ołtarzu, obecna.
Między innymi na czystość. Na ten temat, na ten problem, który dotyczy dzisiaj naszego konkretnego D D O, który nas tutaj przyprowadził. Przyprowadził nas Chrystus. Chrystus chcąc, byśmy pochylili się nad jednym problemem, nad problemem czystości. Symbolizują te wszystkie rzeczy, które wymieniłem, które wiążą się z małżeństwem, sakramentem.
Symbolizują, wskazują na czystość. Oczywiście nie chodzi tu tylko o czystość kobiety. Chodzi tu także na czystość mężczyzny. Bowiem jeżeli ona w swojej czystości oddaje się mężowi, przyszłemu mężowi, który od momentu sakramentu chrztu będzie dla niej z nią jednym ciałem, jednym duchem, no to nie może się oddać jako czysta temu, który może jest brudny. Nie można czystej rzeczy wziąć w brudne ręce, bo się tą czystą rzecz ubrudzi. Pochylmy się nad tym, co też, czym jest czystość przedmałżeńska. Ale najpierw pochylmy się nad samym znaczeniem pojęcia czystość. Tutaj. Czystość zazwyczaj odnosi się do dziedzin ludzkiego życia, czy też odnosi się do różnych przedmiotów ludzkiego życia, czy zachowań, które są szczególnie narażone na brud. Wobec tego miarą czystości postępowania, intencji, zamierzeń ludzkich jest to dobroczyn. A teraz przejdźmy do czystości dotyczącej naszej płciowości. I tutaj uwaga, nie jest to łatwo określić, co jest miarą czystości tego, że jesteśmy kobietą lub mężczyzną. Zobaczmy, skupmy się na tym, czym jest nasza płciowość. Nasza płciowość wychodzi poza nasze ludzkie mniemanie. Oczywiście nie wyobrażamy sobie, każdy czy każda z nas nie wyobraża sobie posiadać inną płeć. Płeć z człowiekiem jest szczególnie mocno związana z ludzkim zachowaniem. Inaczej postrzegają pewne sprawy, nawet te najważniejsze, kobiety inaczej postrzegają mężczyźni. Miarą czystości w przeżywaniu mnie jako mężczyzny, czy ciebie jako kobiety, czy ciebie jako mężczyzny, jest oczywiście dążenie do pełni człowieczeństwa. Kiedy płciowość zaczyna pracować na swoją korzyść wyłącznie, to tylko za zgubą dla całości, dla człowieka. Drodzy młodzi przyjaciele, chciejmy zauważyć, że jeżeli wszystko drobne w nas pracuje na całą naszą korzyść, to pracuje po to, żeby podkreślić, że my jesteśmy czym? Bezcennymi osobami. Osobami zbudowanymi na Boży obraz ziemi, kiedy decydujemy się, czy żyjemy z myślą o małżeństwie jakimś w przyszłości, potencjalnym małżeństwie w przyszłości. Kiedy kochamy się nawzajem, kiedy chłopak kocha swoją dziewczynę, czy dziewczyna kocha swego chłopaka, kiedy czule wyznają sobie te piękne słowa, o których przecież każdy z nas w jakiś sposób tutaj marzył lub marzy, marzy lub marzył kiedyś. Chciejmy myśleć o tym, żeby dać mu ten dar siebie i żeby ten dar był najcenniejszy, nie w postaci tylko jakiegoś instynktu, nie w postaci tylko popędu płciowego, czy w postaci czegoś zrobienia, ale żeby to był dar z całej osoby. Zauważmy, mówimy dzisiaj o czystości przedmałżeńskiej, która jest wstrzemięźliwością seksualną przed ślubem, odpowiednią postawą w dziedzinie seksualnej przed ślubem, hamowaniem się, po to, żeby później przejść w co? W czystość małżeńską po ślubie. A czystość małżeńska to już nie jest wstrzemięźliwość. Czystość małżeńska to już jest oddawanie siebie ciałem i duchem, po to, żeby umacniać miłość, jedność, wierność małżeństwa, po to, żeby czuć się szczęśliwy, po to, żeby wzrastać w całym naszym człowieczeństwie.
A tak kiedy ktoś oddaje co to najcenniejsze wcześniej, później nie będzie się tak do końca z tego cieszył, wtedy kiedy Bóg wzywa go do tego, żeby czuł radość. I my przychodzimy potrzebujący do tego ołtarza, do Eucharystii. Przychodzimy potrzebujący różnych problemów. Mamy różne zawiłości w życiu, mamy wiele pytań. Starajmy się modlitwą, uczestnictwem, przede wszystkim radością ze spotkania z żywym Bogiem doprowadzić nasze życie do tego, że coraz więcej problemów, spraw nie jest zagmatwanych, ale jest jasnych. Kiedy nie mamy odwagi podjąć się czegoś. Bo nic jeszcze nie stracone, nawet wtedy, jeżeli mowa o czystości przedmałżeńskiej, komuś się nie udaje, nic nie stracone, to nie rak, że trzeba wyciąć od razu płciowość. Nie. Przy raku trzeba wyciąć, żeby trzeba ocalić. Tutaj nie. Tutaj można modlitwą, zaufaniem, pracą nad sobą, otwartością na kogoś drugiego, przyjmowaniem dobra od strony kogoś drugiego, dobra serca, można te komórki naprawić. I chcielibyśmy od Pana Boga czerpać, tak jak ci ludzie potrzebujący czerpali pokarm. My czerpmy siłę, my czerpmy motywację, my czerpmy Bożą obecność w naszym życiu. A wtedy, wtedy z wieloma problemami nie będziemy walczyć sami, ale wtedy Bóg będzie z nami razem wspólnie walczył z wieloma naszymi problemami.
A jeszcze teraz chcielibyśmy się, drodzy Państwo, podzielić takimi swoimi obiektywnymi sugestiami i wrażeniami z ostatniego czterdziestego szóstego D D O, właśnie tego sobotniego, bo tematem, temat był bardzo, bardzo ważny, bardzo istotny, szczególnie dla młodych ludzi. Jesteśmy młodzieżą katolicką. Temat czystości przedmałżeńskiej.
Wypowiedzi oscylowały wokół dwóch pytań, tak?
Mhm.
Jak to było?
Byliśmy podzieleni na osiem grup. W mojej grupie było chyba czternaście osób. Każda grupy miały odpowiedzieć na dwa zasadnicze pytania. Jedno z nich brzmiało, dlaczego warto zachować czystość przedmałżeńską, a drugie, dlaczego tak trudno tę czystość zachować w dzisiejszych czasach.
Pokarm płciowy. E, Jesteśmy bardzo ciekawi, jak to się wszystko ma do czego. E, e, Wpływają na nas e, przede wszystkim rozgłosy mass mediów, e, wpływ rówieśników. Wokół nas jest też dużo pokus. Mamy słabą wolę, jesteśmy ulegli, czujemy się samotni e, lub buntujemy się przed czymś. Pragniemy, pragniemy być kochanym, chcemy udowodnić e, miłość. Wstydzimy się przed tym, co powiedzą inni.
Mieliśmy pytanie, dlaczego warto żyć w czystości. I tutaj taka pierwsza metafora, mam nadzieję, że nie muszę jej tłumaczyć. Używany towar sprzedaje się po tańszej cenie. Drugie nasze spostrzeżenie to jest więcej czasu na poznanie się. I tu chodzi o takie prawdziwe poznanie się, właśnie bez kontaktu seksualnego, które wbrew pozorom właśnie yy, pozwala spojrzeć szerzej.
Człowiek ma swoją wartość, godność, nie jest zwierzęciem i nie powinien ulegać.
Ale może zaczniemy od takiego zdania, takiej sentencji, że zakazany owoc smakuje najlepiej i chyba każdy z nas może doświadczył kiedyś czegoś takiego w innej perspektywie. No, myślę, że tutaj ważną kwestią, którą trzeba poruszyć, jest to, że obecnie czystość jest ośmieszana, zwłaszcza przez media, często przez osoby w naszym wieku, a często również przez osoby nawet starsze, które tego nie uznają. A że dotychczasowe relacje nie wystarczą, to też jest dosyć częsty argument wystawiany, że właściwie to już spróbowaliśmy, to już spróbowaliśmy, to spróbujmy jeszcze tego, to już będzie świetnie. A czasami jak spróbujemy jeszcze tego, to już nie jest tak cudownie, jak było wcześniej.
Jesteśmy cieleśni, e, znaczy dążymy do tego, żebyśmy byli duchowni, no ale nie dbamy o ten rozwój duchowy często i jest, jesteśmy cieleśni, przez co e, często e, nadkładamy potrzeby ciała nad potrzeby naszej duszy.
Czystość jest swoistym darem, który jest ofiarowany dla drugiej osoby, jeśli zachowujemy ją właśnie ze względu na tę drugą osobę.
Przykładową parę. Ta para za tydzień ma ślub, powiedzmy tak, czyli sakrament małżeństwa, ale postanawiają, cicho, ale postanawiają wcześniej współżyć. I słyszałem, że w jakiejś tam w, w nauce psychologicznej, w naszej podświadomości, jeżeli my współżyjemy przed ślubem, to później welon będzie biała suknia, jest ślub. Po ślubie współżyjąc możemy, jesteśmy skłonni do zdrady, bo w naszej podświadomości dopuszczamy myśl seksu poza ślubem.
Tutaj właśnie to współżycie przed ślubem jest odbieraniem gwarancji tego, że po ślubie to współżycie da komuś wierność, prawda? Pamięć, świadomość o współżyciu przed ślubem, po ślubie dla myślenia daje ten negatyw, że co? Że odbiera człowiekowi tą gwarancję, że od momentu małżeństwa, kiedy żyjemy razem, współżyjemy, jesteśmy dla siebie na dobre i złe, że łatwo później o zdradę, okej?
Zapobiegać, prawda, że, że, żeby nie współżyć przed ślubem i tak dalej. A jeżeli ktoś już współżył, prawda, i no w tej chwili do, odkrył to, że kurde, coś było nie tak, prawda, że coś, coś się źle stało i co ja mam właściwie teraz ze sobą zrobić, prawda? No, no jakby straciłam już to, co może, co było ważne, co okazało się ważne i, i co teraz mogę ze sobą zrobić? W jaki sposób, bo naprawić raczej ciężko jest, prawda, <laughs> takie rzeczy. I gdzie się udać po pomoc, co możemy w takim, w takiej sprawie?
Można stracić dziewiczość, ale czystość jest czymś, co można odzyskać. I czystość, czystość serca może nam zwrócić Jezus Chrystus.
No ja muszę powiedzieć, że, że jestem wami zachwycona. I te pytania były po to, żeby się, żebyście mogli zobaczyć, jakie wielkie bogactwo w sobie nosicie. Ja jestem, w Kościele jest tak, i Pan Jezus chyba też tak to wymyślił, że jak daje człowiekowi coś pięknego, ale co jednocześnie jest trudne, to go posyła do wspólnoty. I, i dzisiaj właśnie te, ta, ta praca w grupach to było właśnie takie, no, Pan Jezus was posłał z tymi pytaniami do was samych i mogliśmy zobaczyć, jak, no, jak macie dużą wiedzę, ale myślę sobie, że ważne jest teraz to, czy, czy ta wiedza, która tutaj została wypowiedziana, bo to wszystko było bardzo piękne, czy to jest moje, bo, bo wtedy będzie możliwe.
Tego zdanie siostry dotyczące tego pierwszego spostrzeżenia, że to wy doszliście do tych wniosków. My wam w zasadzie pomogliśmy. Jestem podobnie pod wielkim wrażeniem, że co tyle głów, to nie dwie nasze głowy, albo jeszcze głowa księdza Arka, czy głowa księdza Pawła, ale tych głów tu jest więcej. I właśnie pragnąłbym i życzę wam tego, żeby te spostrzeżenia bardzo trafne, dołożyłbym tylko kilka, które już mi w większości z głowy wyleciały, ale są bardzo trafne, żeby te spostrzeżenia wychodziły z serca, żeby nie było tylko słowami wymawianymi przez usta, ale żeby były w przekonaniu, żeby były w twoim człowieczeństwie, w twojej osobowości. Padło takie odniesienie do y, prania mózgów. Bo w każdej burzy mózgów jest jakieś pranie mózgu. Jest jedna osoba, czy ileś przeżywa pranie mózgu, jeżeli inni przeżywają burzę mózgów. Gdy was słyszałem, to ja myślę, że przeżywałem to pranie.
Tęsknotę naukę i pracę, służyć Bogu i ojczyźnie. Gotów?